Dzień dobry, witam Państwa. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o limitowanej edycji Volvo Ocean Race. Jest to taka limitowana edycja wyposażenia w związku z takim wyścigiem, który odbywa się w tej chwili dookoła świata, takich sporych żaglowców, i że my jesteśmy partnerem tej imprezy, wypuściliśmy dla klientów specjalną limitowaną edycję, czyli właśnie Volvo Ocean Race. Samochody charakteryzują się tym, że mają specyficzny, jedyny tylko dla tej wersji kolor i jest to Ocean Blue, właśnie taki tutaj piękny. Ma dodatkowo ten pakiet inne felgi, taki znaczek Volvo Ocean Race. Samochód jest wyposażony standardowo w tej wersji w sportowe fotele z takimi obszyciami pomarańczowymi. Warto sobie tutaj zobaczyć. Świetnie wyprofilowane, bardzo dobrze trzymające boki. Samochód ma również takie listwy Volvo Ocean Race. W środku jest wykończony w aluminium. Ma dodatkowo też opisane, nawet wyszczególnione porty, w których będzie ten wyścig jakby się zatrzymywał na chwilkę. No i będzie płynął dalej. Z tyłu, żebyśmy wiedzieli na przykład, gdzie to się odbywa, w zasadzie dookoła świata, ale mamy taką ściągawkę przy tej wersji, mianowicie z tyłu na rolecie bagażnika, o, właśnie Volvo Ocean Race, tak, ten wyścig dookoła świata, mamy wszystkie porty wypisane tutaj. Zaczynamy tak naprawdę w Alicante, w Hiszpanii, tak, i wyścig dookoła świata przy Afryce, przy Australii, tak, aż kończymy w Göteborgu, właśnie w krainie Volvo, gdzie jest koniec tego właśnie sławnego wyścigu. Ta wersja wyposażenia właśnie Volvo Ocean Race jest to taki dodatek, gdzie klient może dostać gratis to wyposażenie, tak? Volvo zadbało o to, żeby coś było dodatkowego dla klientów, można powiedzieć takiego wyjątkowego. I ta wersja wyposażenia jest jakby gratis dla klientów. Także serdecznie zapraszamy. Są samochody jeszcze dostępne. Można zamówić sobie w swojej konfiguracji samochód właśnie w takiej wersji Volvo Ocean Race. Są jeszcze kolory, na przykład srebrzysty, może być jeszcze czarny, perłowy lub biały, perłowy, no taki już najbardziej, można powiedzieć, popularny w tej chwili, biała perła. Ale to tak naprawdę wyróżnia najbardziej właśnie ten kolor Ocean Blue. Także tyle może ewentualnie o tej wersji. Mam tam jeszcze drugi samochód, również w wersji Volvo Ocean Race. Jest to V40 Cross Country, także limitowana edycja.
Podobne wyposażenie, natomiast tutaj tapicerka jest akurat ciemna. Jeszcze lepiej widoczne są wtedy te pomarańczowe nici i obszycia w tym właśnie na takim fotelu. Też skórzana tapicerka. Także mamy różne, różne dodatki, wykończenie w aluminium, zegary ciekłokrystaliczne TFT, to też jest dodatek, który wchodzi w skład Volvo Ocean Race. Także polecam bardzo tą wersję. Jest ciekawa, opłacalna, no i taka, można powiedzieć, na razie limitowana. Za jakiś czas oczywiście nie będzie tego. Ale póki co zapraszam, możemy zamawiać, także zapraszam.